Netanyahu zarzucił Katarowi, Kuwejtowi i Chinom manipulację mediami na Zachodzie, oczywiście manipulację antyizraelską. Netanyahu twierdzi, że szczególnie Kuwejt i Chiny przeznaczają ogromne sumy pieniędzy na kreowanie informacji o wydźwięku antyizraelskim. Stwierdził, że jest to wielki skandal. I teraz przeczytajmy wypowiedź Netanyahu z drugiej strony lustra, jak Alicja. I co się okaże? Co mówi Netanyahu w tym, czego nie powiedział? Mam wielkie pretensje do zachodnich mediów, że nie poddają się wyłącznie manipulacji ze strony izraelskiej i żydowskiej. Że nie poddają się wyłącznie izraelskim i żydowskim pieniądzom i nie kreują jednej obowiązującej narracji, tylko do tej narracji wkradają się jeszcze inne pieniądze, które podają inny punkt widzenia. Oto wypowiedź Benjamina Netanyahu sklejona z tego, czego nie powiedział, a co znajduje się przecież w tym, co śmiało wyraził.